Siema, jestem Marek, a w tym filmie każdy będzie mógł sobie podenerwować Karzełka, ponieważ ten film polega na tym, że
No kurwa.
O, grubo.
każdy może przygotować dwa pranki dla Karła.
Tak.
Dla chętnych są trzy.
Dobra, ja będę mu jechał.
Jesteś chętny na trzy?
Biedny.
Ja na 3.
Julka, dwa czy trzy?
Dwa. Razem myślę, że
Nie, no ja też dwa.
To ja w takim razie robię trzy pranki na Karle i Jak ci się uda?
Ja 4. 4, ja będę jechał po bandzie.
No dobra, w każdym razie ja już mam pierwszy pomysł, przemyślałem to sobie wczoraj, ponieważ nasz pokój jest skonstruowany w taki sposób, że jest jakby taka przepaść. Jest biurko i wiecie, o co chodzi.
No wiem, no byliśmy to już nieraz.
To teraz wyświetli wam się taka przebitka, jak to wygląda i właśnie z tego miejsca wylejemy na Karła, no myślę, że wiadro wody.
O Jezu.
Ja pierdzielę, no dobra.
Ja będzie wychodził.
Biedny.
I później ciąg dalszy, jak będzie już szedł w tamtą stronę, bo tu jest generalnie wyjście, to tam będzie ktoś musiał się schować na górze i kolejny.
No dobra, jedziemy z bandą.
Także oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ już wkrótce mamy 500 000 subskrypcji. Zapraszam oczywiście na Instagramy tych ludzi, ponieważ oni potrzebują follow. Także zapraszam do oglądania. My musimy porozmieszczać sobie kamery, żeby po prostu każdy nie zorientował się, że ktokolwiek go nagrywa. Będą to kamery GoPro, także my się przygotujemy. To chcę tam stać, bo jest potrzebna jedna osoba, która na niego wyleje kolejne.
Ja mogę robić tak.
Ja boję, jaki to jest.
No dobra, to w takim razie my z Karoliną wylewamy z góry. Zaraz wam pokażemy, jak to wygląda. Później schowamy się do toalety, żeby nas nie pobił. No i później ty.
Dobrze, jest zamykana.
To ja tam z góry, tak? Gdzie tam mieszkam, tak?
Z góry, tak, jak będzie szedł. Tutaj za chwilę będą wszędzie rozmieszczone kamery, ja to za chwilę zrobię, także zapraszam Państwa do oglądania i za chwilę będę miał pierwszego pranka zaliczonego. I kto chce następnego zrobić?
No ja.
No dobra, to się już zastanawiaj.
No ja z góry leję. No to ja mam już jak pomysł.
Dobra, skoro nalewa się woda, to możemy troszeczkę wyjaśnić. Jak naleje mi się woda, to wtedy mój ojciec zapuka do drzwi, żeby Maciek musiał podejść na tą stronę. Ja mu napiszę SMS-a, że po prostu ma zapukać i wtedy zaczynamy wylewać wodę.
Znowu się kąpiesz? Szmato, odpowiadaj, jak do ciebie mówię.
A co w tym złego?
Nic w tym złego, tylko się ciebie pytam.
To chyba dobrze, że jest czyste i tak dalej. A wanna jest super.
Co?
Tworzysz?
Jedziemy! Maciek!
Czekaj.
Góra jest przygotowana. Nie ja, to się
O Jezu.
Boże, ja się cały czas...
Cicho, bo on się zaraz dowie, że my tutaj jesteśmy.
Jesteśmy zamknięci. Nie mogę już oddychać.
Jezu, ja się boję. Jezu.
Co ty myślisz, że ja tego nie otworzę?
Ale się...
Co cię bawi?
Jestem bardziej zestrany niż
Trzymaj tu, trzymaj. Ale on to chyba może otworzyć monetą czy coś tam. Trzymaj mocno.
A, w dupę.
Jezu, to było moc. Dobra, czekamy tutaj spokojnie, co najmniej.
Tak, tak, tak.
Ale się zesrałem.
Jezu.
Ale efekt zajebisty.
Ale stójmy tutaj, wiesz?
Nagrałaś to wszystko?
Tak, tak. Zaraz ci pokażę.
Ja pierdzie, ale mi serducho Bo ja myślałem, że to się nie uda, że źle się ta woda wyleje czy coś. Dobra, to za pół godziny wychodzimy i ojciec robi kolejnego pranka. Już wiem, że on ma jakiś plan. Co prawda minęło 5 minut, aczkolwiek zaryzykujemy.
Nie no, troszkę więcej niż 5 chyba, wiesz?
No nie wiem, w każdym razie nie liczymy czasu, no ale chwila minęła, także myślę, że możemy wyjść. Tylko teraz bardzo cicho. Gdzie on jest?
No poszedł. I kurde, ja chciałem go oblać z góry tą butelką, a po drugie, słuchaj, ja...
Ale gdzie on jest? Jest tutaj?
Nie, nie ma go. A po drugie powiem ci, jaka jest sytuacja. Ja nie chcę mu wpadać do basenu, bo ja zobacz, jak jest ubrany i on mnie od razu rzucił, on dostał takiego szału, że koniec. Także ja w ogóle pieprzę to.
A co, zrobił ci coś?
No po prostu też się do mnie pultał. Za to, że otworzyły, że go pukałem. To jest masakra. Musimy go znienacka coś zrobić jeszcze.
A ja mam przesrane, nie? Na pewno dostanę.
Masz na bank. On dostał szału.
<laughs> Ile tu jest wody?
On chciał otwierać drzwi tam tym twoim, wiesz, jakimiś haczykami.
No wiem, wiem.
Także w ogóle nawet nie masz co ryzykować.
Ogólnie dzisiaj jeszcze jest plan, że wyjeżdżamy do innego miasta.
Ale musimy jej ostro robić, nie Karolina?
No tak.
Bo jest, to był szał, to żaden film będzie z tego. Dostał takiego szału, że koniec. To co robimy?
No jedziemy chyba, co?
No ale musimy coś wymyślić takiego może bardziej, żeby było...
No to wymyślimy po drodze, musimy jechać, bo szkoda dnia.
Ale co, to za mocne było, czy jak?
No on dostał szału. No ale tu się polało, ja się sam wystraszyłem.
Czyli lżejsze na przykład.
No nie wiem sam w sumie.
No to może drugi zrobimy lżejszy.
W sumie jak on się...
To ty możesz zrobić, bo skoro jedziemy samochodem, no to po prostu możesz, wiesz, bawić się z nim kotka mysz.
To wiesz co zrobimy? Ja mam pomysł taki. Zrobimy tak, bo on chce fajki kupić. Wysadzimy go, niech pójdzie po fajki, daj mu euro, ja ruszę.
I nie wrócisz.
No i wrócę za parę minut.
Za godzinę.
No za pół. Na słońcu go stawimy, to będzie dobre.
A później jeszcze będziesz się z nim bawił kotka i myszkę. Będziesz odjeżdżał, podjeżdżał.
No to będę robił w kurki, robił. Zrobimy tak?
Dobra.
Robimy tak?
Ja jestem gotowy na od niego teraz.
Ja tak robię z kumplem. Ja prawie dostałem za ciebie. To idziemy.
No, dobrze, że ty, nie ja.
Wyciągamy go i jedziemy.
Ale i tak wiem, że mnie to czeka.
Daj mu na euro fajki.
Ja nie mam.
Dawaj, ja mu dam. Powiem, że mi też kupił, ale ja mu się chce jarać cały czas.
I tak w sumie byśmy nie dali tego rady zrobić, bo jego tutaj po prostu nie ma. No on pewnie do samochodu już poszedł.
No bo on uciekł, się obraził. To i tak robimy teraz to z tymi fajkami. Numer.
No tak, tak, tak. Tylko że no i tak nie dalibyśmy rady nagrać na tym basenie, że go wrzucasz.
Jak będziemy go szybko wkurzali, to będzie mocno wkurzony,
Dawaj.
Na powrocie pamiętaj, żeby go wrzucić do basenu.
to potem mu przejdzie. Na powrocie wiadomo.
I ostro go wrzucimy. Tak konkretnie.
Tak, w tych jego ciuchach wystrojonych.
Dokładnie.
Także działamy tak.
Albo może nawet mu kupimy jakiś nowy ciuch, żeby wiesz.
Kupimy mu, ale to mu po kryjomu kupimy. Jak wpadnie i dostanie szału, to mu damy ciuchy.
Nie, no tutaj nie ma żadnej rekompensaty, to mają być ostre jazdy.
No to będą. Jedziemy ostro.
Karzeł, wiem, że sobie zasłużyłem.
Co chcesz? Pierdalaj, bo kopa dostaniesz.
No, zdaję sobie z tego sprawę, dlatego nawet nie boję się. Przepraszam cię, przepraszam.
No idź, nie prowokuj mnie.
Marek, otwórz.
Jak chcesz, to możesz siedzieć z przodu w ramach rekompensaty. Co ty na to?
Wow. Dzięki.
Ała, ła, ła.
Otwieraj to.
Trzymaj. Ja ci nawet drzwi otworzę. Nie ma żadnego problemu. Tutaj od środka otworzymy.
Samochód się otwórz.
Proszę bardzo. O, siadamy. I chcesz te fajki.
Nie chcę faje.
A co chcesz?
Nie palę.
No to nie wiem, co chcesz. To na pewno coś chcesz. Na pewno coś fajnego ci kupimy w ramach rekompensaty.
Wow, dzięki.
Dobra, mamy plan na kolejnego pranka.
Teraz gdzie?
Mam nadzieję, że mnie słychać.
Do góry.
No, słuchaj.
Cabrio zajebiste pełną parą jest, dlatego no za chwilę wyjaśnię, bo nie chcę po prostu mówić.
No, ja nie wiem jeszcze, co masz na myśli, ale lepiej,
Strzela.
Dobra, kręć.
żebyś nie mówił. Przekonamy się.
Zwiało ci czapkę. Ty.
Co mi zwiało? Hamuj to. Co mi zwiało?
Hamulce się zepsuły.
Szmato.
No czapkę ci zwiało.
No ty patrz, co ja mam
Dobra, no.
Kurde.
Nie znajdziemy potem.
na włosach.
Ale to nie ja, no zwiało ci to.
Ała!
Maciek, uspokój się.
Co mi zwiało? Widziałem twoją rękę.
Chciałeś cabrio, to masz. To ja tutaj cały czas stoję.
On nawet szybko nie jedzie.
Ale ja chciałem ci powstrzymać, żeby ci nie spadło.
Idziesz po tą czapkę. Jak ja na zdjęcia jadę, nie mam czapki.
No to się cofnąłem. Ale Maciek, to ja chciałem powstrzymać ją, żeby nie spadła.
Nie bijcie się!
Idź po tą czapkę.
Bo ci leciała, a ja wziąłem tutaj, chciałem powstrzymać, ale i tak poleciała.
Idź po czapkę. Idź po czapkę, bo cię...
Dobra, Jezu. Ale czemu ja? Nie rozumiem tego.
Dobra, ja zawracam.
Won!
Dobra, pójdę, pójdę, obiecuję, pójdę.
Mendo.
12 seconds later.
Idzie i nie widać, kurde, no.
To ją znajdź!
Już za daleko jechaliśmy.
No zobacz.
Zaraz tobie
Ja kieruję, o jest!
O, jest, jest.
Jest karwęta czapa.
No widzisz?
po nią.
Idę, idę. Trzymaj. No serio, zwiało i nie zakładaj jej na drugi raz.
A teraz odjeżdżaj. Odjeżdżaj!
Nie mogę!
Jedź!
To mój syn!
Karolina.
Ciskaj ten gaz.
Nie mogę. Siadaj!
No tak.
Nie zakładaj czapki, bo ci znowu zwieje.
Co mi zwieje?
Czapkę!
Ciebie zaraz wieje.
No też jest takie prawdopodobieństwo. O kurde!
O Jezu! Marek, uważaj!
Ja pierdzielę. Nie zakładaj, bo serio zwieje ci.
Się będą.
Dojechaliśmy na miejsce. Ładnie to wygląda całkiem.
No, bardzo ładnie.
Ale to nie zmienia faktu, że jesteś teraz zobowiązana, żeby wymyślić pranka na Karła.
O Jezu.
No ja zrobiłem dwa, tak? Jeden w ogóle wyszedł spontanicznie, w samochodzie.
Nie wiem, ja nie mam pomysłu.
No to Karolina, musimy się zastanowić.
Ja nie lubię pływać ludzi.
Musisz pomyśleć tak, po pierwsze, czego nie lubi karzeł, co lubi karzeł, co go denerwuje, za co najczęściej bije, za co może się nie obrazić.
To wszystko.
No przemyśl sobie różne rzeczy, tak?
No, pomyślę.
Nie musi być to coś mocnego, po prostu musisz zrobić pranka. Karolina, ogólnie to nieświadomie wyszedł nam kolejny prank. Zobacz, on ledwo co idzie, ale musisz. Nie no, weź go, weź go, bierz go, bierz go.
Dobra.
Wstajemy, wstajemy, raz, dwa.
Dawaj go wyrzucę.
Idziemy, idziemy. Nie, nie, niech idzie sam. No i musisz dojść na samą górę.
Nie, ja nie mam siły, to za gorący.
No generalnie idziemy teraz na jakiś tam szczyt, tak? Jak to się nazywa?
Ej, tu ładna plaża.
Nie, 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 tak nie się nie bawimy, proszę, idziemy.
Ja nie idę.
Idziemy!
Nie mam siły.
Ojciec! On znowu siedzi!
Ja go biorę.
No jeszcze tylko pół kilometra, już końcówka.
Co pół kilometra?
Zobacz, jak już wysoko jesteśmy.
Jaki pół kilometra? 50 metrów. Jesteś na górze.
Ja nie idę.
Dawaj, bierz go.
Dasz radę, Marek.
Idziesz.
Dawaj.
Idziemy.
Dawaj.
Już. Idziemy. I nie ma.
Ja nie mam siły. Woda. Woda.
Później będzie woda, zobacz ile masz wody. Kolejny prank na Karle udany. Musi wchodzić pod górę.
Bo druga atrakcja to jest plaża.
Ty! Oni chcą za to 12 euro. Ojciec, chodź na słówko.
Dobra.
Nie damy tym greckim śmieciom zarobić.
A jak to zrobimy?
No zrobimy to w taki sposób, że pójdzie jedna osoba z Karłem i po prostu no trzeba kolejnego pranka na Karle zrobić.
No. Dobra.
Że zostawisz go na szczycie góry i po prostu musisz uciec.
Nie, to idziemy razem, idziemy razem.
Ja nie chcę tam wchodzić, bo ja będę się źle z tym źle czuł, że dałem im zarobić.
Dobra. Mogę tak zrobić. To co, ja go zostawiam tam, tak? Bo tam bez biletu nie wyjdzie.
12 euro, czekaj, 12 euro za takie coś.
Bez biletu nie wyjdzie, bo tam trzeba włożyć bilet też przy wyjściu. To ja mu zabiorę bilet i on wtedy nie wyjdzie.
No jeżeli tak, to jeszcze lepiej. To co, bierzesz kamerę?
Tak.
I teraz do ciebie wszystko należy. Jesteśmy na szczycie jakiejś góry. Nie wiadomo dlaczego się tutaj znaleźliśmy, aczkolwiek przyszliśmy tu w jednym celu, żeby tutaj po prostu zostawić Karła i uciec.
On tu zabłądził, bo to jest wszystko takie same. Wiesz, że my tu 3 razy już zabłądziliśmy.
No, jest zajebiście gorąco. Karzeł ma krótkie Nogi, jest tak zmęczony, że po prostu teraz siedzi i to właśnie będzie kolejny prank na Karle, że uciekamy stąd, tylko my myślę, że musimy troszeczkę sobie odpocząć. Ile jest stopni? 40, nie?
No, coś takiego.
No ale jakie to wielkie, on się tutaj nie znajdzie. Będzie, tylko żebyśmy go potem my znaleźli.
No w każdym... To co, za chwilę podejdziemy do niego i uciekamy stąd.
Spieprzamy. Powiemy, udamy, że w ogóle...
Nic nie powiemy, uciekamy.
Możemy powiedzieć, że zaraz przyjdziemy i spieprzymy.
No w sumie racja, to będzie lepsze.
Będzie lepiej, bo będzie się wydzierał.
To tak robimy, on tam siedzi.
Maciek, my idziemy po coś do picia, chcesz jakieś piwko czy coś?
Chcesz? Czy wodę?
Piwko? Zimne piwko. To tu na dole jest sklepik fajny, to pójdziemy, ci przyniesiemy fajne piwko.
A co ty taki bez życia?
No zmęczył się.
Zmęczony.
Zabłądziliśmy tu już parę razy.
Dobra, to my wracamy zaraz.
Dobra, nie ruszaj się, bo się potem nie znajdziemy.
Wszyscy idziecie?
No popicie. Jak ci się nie chce, to nie chodź, możesz zostać.
Picie, on też idzie.
Zaraz jesteśmy.
Za 10 minut jesteśmy.
Chciałem powiedzieć, że w tym słońcu nawet nie chciałoby mi się biegać, także dobry miałeś pomysł z tym, żeby po prostu mu powiedzieć, że idziemy po...
No tak, bo byśmy nawet też nie dali rady. Ale słuchaj, ale nie możemy go na długo zostawić, bo on tu się ugotuje.
Ale to jest prank, to musi tak być.
No.
A jak umrze?
Nie umrze.
Nie no, co ty.
Gorąca.
No znaczy, no zdarzają się pranki śmiertelne, ale to nie jest aż tak.
Chodźcie tędy przejdziemy, tutaj. Tu jest krócej. Zobacz, nie ma w ogóle...
Ale to uciekamy stąd już, tak?
Uciekamy.
Ej! Ej, słyszycie? Karzeł dzwoni. Halo!
Wracajmy po niego.
Co mówisz? Gdzie jesteśmy?
Ja pierdzielę. Dobra, zapomnieliśmy, kurde, poszliśmy na dół, bo piwo piliśmy.
Aha!
Ja pierdzielę. Zapomnieliśmy po ciebie przyjść, no nie denerwuj się.
No my jesteśmy obok samochodu, tutaj jesteśmy, picie bierzemy. Bo tam na dole nie było i zapomnieliśmy o tobie.
Kurde. Ja pierdzielę, ty my naprawdę zapomnieliśmy, ale jaja.
Jezu, przepraszam Maciek, przepraszam.
Ja pierdzielę. Nie przeklinaj tyle, bo to będzie na filmie, a za ostro.
Co cię bawi, śmieciu?
My wracamy po ciebie, sorry, no kurde, uciekło nam.
Nie no, to może po prostu do nas dojść. Znasz trasę, tak? Znasz czy nie?
Chce mi się chlać, a wy chce poszliście.
No dobra, jesteśmy przy samochodzie, wiesz, gdzie samochód zostawiliśmy.
Jak ja mam tam niby dojść?
No w dół idziesz cały czas.
Może wróćmy po niego. Marek, to jest okrutne.
Zobaczymy, czy da się wrócić najwyżej.
Zobacz, jak tu jest gorąco.
Dobra, ja mam inny pomysł. Spotkamy się po drodze. Po drodze się spotkamy, idź po prostu w dół, okej?
Dobra, elo.
No jest wkurzony.
<laughs> Zajebiście.
No jest dupa.
Czyli kolejny cel osiągnięty jest już to który?
Tylko nie możemy...
Trzeci prank.
Trzeci.
Trzeci prank. I kogo w ogóle to była inicjatywa?
Nawet nie wiem.
Ej, kto wymyślił tego pranka, żeby go zostawić? Ty, Julka, chyba.
Ja?
No przecież ty mówiłaś o tej górze.
Lepiej się nie przyznawajcie, ona skręca i będzie na was. Ty! Ty wymyśliłeś!
Ja?
Ty! Dokładnie ty.
Julka powiedziała, żeby iść na górę, a ja powiedziałem, żeby zostawić Karła.
Ty. Ja bym go na tym słońcu nie zostawił.
Oczywiście nie idziemy teraz po niego z powrotem, niech sobie sam zejdzie i po prostu niech rozstrzygnie sprawiedliwość i wtedy dowiemy się, kogo inicjatywą był ten prank. Zapewne jak zwykle wszystko spadnie na mnie, ale może tym razem Karzeł zrobi wyjątek i na kimś innym będzie się znęcał. Ty idzie, idzie, idzie.
Ty, on idzie, idzie, idzie. Bo rany, Marek.
No właśnie mieliśmy wychodzić w swoim kierunku.
Przy mnie jest go strasznie szkoda.
Dawaj do samochodu, masz miejsce z przodu.
Jaki biedny. On chyba...
Siadaj.
Ja jestem kierowcą, mnie nie. To jest jego wina.
Zmęczony? Ej, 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 ej.
Wiesz co, ja widzę go tak zmęczonego, nawet nie...
Ty, on nawet nie ma siły mnie bić.
Jesteś k***a śmieciem.
No miałem po ciebie iść.
Jesteś śmieciem, wiesz o tym. Jesteś...
Biedny.
Miałeś po mnie iść i stałeś pod samochodem.
Właśnie się przymierzałem, bo ja też zmęczony jestem.
Mogę cię tfu, opluć. To jedyne, co mogę zrobić.
Dawaj, siadaj, jedziemy dalej.
Ci w dupę.
No dawaj, wracamy czy co robimy? Co byś chciał robić? Kolejny prank zaliczony.
Ale każdy naprawdę jest wyczerpany. Akurat musimy zrobić teraz takie bardziej lightowe.
Udało mi się nie zostać pobitym. Aż tak zmęczony jesteś, że mnie jesteś w stanie mnie bić?
No dobra.
Tak, aż tak.
Pewnie później mi się oberwie.
No na pewno.
Jakieś plany na następne macie?
Na plaży mamy pranka.
Kurczę, nie jest wodą, no
Na plażę?
Na plaży.
nawet nie potrafię, no.
No dobra. Mamy kolejnego pranka, kogo autorstwa?
Mojego.
Julki autorstwa, który polega na tym, że weźmiemy sobie za chwilę właśnie oto tą łódkę, rower wodny, jak zwał, tak zwał.
I wrzucamy go do wody.
Uciekamy?
I zostawiamy, i pedałujemy.
Ale no, to nie tak na brzegu, ja myślę, że no trzeba tak
Nie no, dalej, dalej,
Gdzieś tam.
z 2 kilometry odpłynąć.
dalej, tak chamsko.
Tam gdzieś za tymi skałami.
U mnie.
No znaczy tutaj się nie utopi, bo tutaj wypycha woda, to jest bardzo słona, także...
Na otwartym morzu.
Nie, no nie, to musimy.
No to aż tak.
Ale trochę się zmęczy.
No to na pewno.
No to dajemy czadu. Ale nie będzie mógł nas kopać, bo będzie w wodzie, to nie da rady.
No, i jak wróci, to się zmęczy.
Właśnie.
I będziemy obserwować, czy się nie topi.
Tak jest.
Karzeł! Gdzie on jest, widzisz go?
Tam, pływa.
Karzeł, dawaj!
Robi próbę pływania.
Nie, on umie pływać, da radę. Tylko się zmęczy. I kolejny prank będzie zaliczony. Jak do tej pory to wygląda? Ty, Julka, masz już drugi.
No, jak drugi? Pierwszy dopiero będzie.
A ten z tym gównem, co wchodziliśmy?
Ale to chyba nie mój.
Nie no, ty powiedziałeś, że tam przyjechać.
No dobra, no ale jeszcze może jakiś wymyślę.
To ty masz 2, ja mam 2, ty masz 0, a taki byłeś odważny na początku, że 4 zrobił.
No bo mi nie dajesz w ogóle. No to ja chcę go stawić na
Dziękuję.
No to...
ulicy.
No właśnie, zapomnieliśmy o tym.
To ja mogę, ja chcę go wepchnąć do tego.
A ty, Karolina, też nic nie masz.
No jest mi go szkoda, no.
No ale to musisz coś wymyślić, no.
Ej, to Marek, ja chcę go wepchnąć do wody.
No ale to mój prank, to ja zasuwuję.
Ale to jej.
A ja płacę za rower.
O Jezu, Arek, to razem go wepchniemy.
No. Dobra, to razem go wepchniemy.
No to zobaczymy, komu zaliczyć.
Teraz. Dobra.
Albo zaliczymy temu, kogo pobije, Karzeł.
<laughs> Ale słabo.
To będzie rozstrzygnięcie, kto jest winny.
Właśnie jak tylko go wrzuci, bo wtedy mnie nie pobije, będzie w wodzie, a potem będzie zbyt zmęczony, żeby mnie pobić.
No w sumie racja.
To co, płyniemy?
Dobra opcja, nie?
No dobra opcja, ale nie wszyscy wiedzą, o co chodzi, czy nie?
No Julka miała... No myślę, że tak.
Co? Z czym?
Julka dobry plan miała ogólnie, że ten rowerek jakby wodny wynajęliśmy. Daleko chcemy popłynąć. Karzeł, gdzie płyniemy? Jak najdalej? No, to widzimy się z państwem później.
Wezmę idę, bo przyniosę. Woda twoja?
<laughs> Dobra, siema.
Płyniemy! Szybciej, szybciej!
Dawaj, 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 dawaj. Karolina, masz kamerę go. Na brzegu się widzimy.
Chyba głęboko jest. O Jezu!
Ty jeszcze mnie wyzywa.
Więc...
Ja ledwo płynie. I ty k***o, jeszcze.
Ja wiem.
Jest.
Powiem ci, że
Ale jak poszedł gładko.
ja na...
Pa!
My się nawet nie musimy śpieszyć.
I ciągle tylko bluzga, ty.
Kurde, nie wiem, czego nie wziąłem.
Może weźmy go, no.
Nie.
Nie, nie bierzemy go, nie bierzemy go. Da radę, on dobrze pływa.
Myślisz, że tam da radę dopłynąć?
Tak, da radę.
No, zmęczy się cholernie, to na pewno.
Ewentualnie lepszą by opcję zrobił, jakby dopłynął na sobie na wyspę. Przeszedł z tej na tą, tam, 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 tam i tam.
Dobra, dopłynęliśmy. Karła dalej nie ma.
Ale dopłynie, podobno że jakąś łódkę tam złapał.
Ale gdzie jest ta łódka?
Nie wiem, ale dziś ją złapali tą łódkę. Także podjechał łódką.
To co? Co wy na to, żeby iść coś zjeść, a później karła?
Idziemy jeść, tak.
Bardzo dobry pomysł.
No, a każdy do nas dojdzie najwyżej.
Na łódce mu dadzą jedzonko.
Czyli co? Kolejny zaliczony dla Julki.
No ja to wrzuciłem przecież go.
No to nie wiem, no to komu zaliczamy?
Julka bierze tylko to na klatę. Julka bierze opierdziel na klatę.
To komu zaliczamy to?
Dobra, on już ochłonie po tym czasie, także może.
To tobie?
Dobra mi. A ja jeszcze...
To...
Mi, ej!
No dobra, niech będzie tobie, no dobra.
No to ty masz dwa, ja mam dwa, wy macie zero. Tak musicie się postarać.
Zero, a ja najgorszy numer zrobiłem, każdy mi fajne zero. Dobra, nie będzie.
No, ty masz przesrane, a ona ma same korzyści.
Ja mam najgorzej.
Ty, czemu tam są kozy?
No właśnie, kurde. Dziwne, co?
O co chodzi z tymi kozami?
Ale fajne są.
Ty, to jest koza.
O co? To nawet dwie!
My takie kiedyś mieliśmy, nie?
No tak, tylko troszkę mniejsze.
Nie wiem, czy wy również, ale ja zauważyłem pewien problem. Jest ciemno.
No i?
Widać, jest ciemno, tak? Każdy się zgodzi z tym.
Tak.
No jest.
Jest która godzina? Weź pokaż.
Wiem, o co chodzi, nie ma Maćka.
21:10.
I nie ma Maćka, tak?
No właśnie.
I będzie wojna o to.
No, będzie straszna. Nie, czy on wróci do hotelu?
Nie o tyle co wojna, tylko teraz, wiesz, żeby mu się nic nie stało. Kogo to był pomysł, żeby go wyrzucić na środku morza?
A.
Ale nawet nie ma telefonu ani niczego, no.
<laughs> Twój, ty mnie namówiłeś.
No to chyba twój.
To było głupie.
A nie...
A mój?
Totalnie.
No.
A.
Totalnie głupie.
Twój, tak, twój, bo ty miałeś to zrobić. Ja ją tylko wyręczyłem, to był twój pomysł.
No dobra, ale to w sumie nie jest czas na zrzucanie kogoś winy.
No dobra, biorę to dzisiaj.
Trzeba go znaleźć po prostu.
I co robimy teraz?
Wracamy...
Jedziemy do hotelu, bo on na pewno jest w hotelu.
Myślisz, że jest w hotelu?
No na pewno jeszcze
Jest w hotelu, na pewno.
No nawet nie ma telefonu, niczego, no.
Jest w hotelu na bank, no gdzie bym miał pojechać?
Nie mam pojęcia.
No zna nazwę hotelu, jest w hotelu.
Może na komisariat pojechał czy coś?
Jedziemy najpierw do hotelu, potem na komisariat.
Że się zgubił? Tak robią?
Nie.
Chociaż w sumie to jest dobry plan, no pewnie zna nazwę hotelu, tak? Nie ma nawigacji.
Jedziemy do hotelu, nie ma co marnować czasu.
Przecież nie ma nawigacji, nie zna miasta, nie zna Grecji, no to chyba jedyna opcja.
Ale co to... A jak się nie znajdzie, to co robimy?
A to jedziemy na komendę.
A jak nie znajdzie się na tej komendzie?
Nie no, nikt nie porwał karła, no co ty, bez przesady.
No ale nasz
Nie chodzi o to, chodzi o to, że on został tam w wodzie.
sam.
Nie no!
Nie, to zabrali go łódką, byłem w knajpie, zabrali go łódką Polacy, to słyszałem.
Widziałeś?
Słyszałem, że karła wzięli, ile było tam karłów na plaży?
A, to zmienia postać rzeczy zupełnie.
No karła wzięli, no.
Bo ja już mam w głowie po prostu czarny scenariusz, że on po
Ja już też, ja też.
Nie, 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 wzięli go na bank, bo ja gadałem z ludźmi, jak poszedłem do knajpy, że karła wzięli z wysepki, tam koło nas, bo tam były takie, co kuły kamienie.
prostu... No
Jesteś pewny?
Na bank, na milion procent przysięgam.
wiem, wiem. Czyli co, może być w hotelu i może być jeszcze gdzie?
No chyba tylko hotel.
Albo na komendzie, no, jak nie trafi.
Albo na tej plaży, nie, idziemy sprawdzić na plażę?
Nie, nie siedziałby na plaży.
Za daleko na plażę. Jedziemy do hotelu najpierw.
Nie, nie.
Mamy 20 km
Wydaje mi się,
Dobra, spróbujemy plażę może.
do hotelu. No dobra, to jedziemy na plażę.
No, wypadałoby spróbować.
Może tam nas czeka, myślę, że po niego przyjedziemy.
Kurde, ale jest mi mega głupio za to, że w ogóle to zaczęliśmy nagrywać.
No ja mówiłam mamie, że jest głupi.
Znaczy, no fajny pomysł, ale nie do końca przemyślany.
Fajne chyba tylko dla YouTube'a, raczej nie dla Maćka.
Było śmiesznie.
No nie wiem, jakoś mu to wynagrodzimy. Mam nadzieję, że się znajdzie, ale czuję się mega zestresowany teraz. Ty, on jest tutaj!
O kur...
Oj, sorry, Karzu, że cię zostawiliśmy tam. Ty śmieciu. No sorry, no, nie chcieliśmy.
Ale widzę, że dałeś radę.
Nie mów nic, otwórz drzwi.
No dobra, to...
Po prostu nic nie mów.
Oj, to ma focha, będzie wojna.
Mordę zamknij, dziadzie. Otwórz drzwi.
Będziesz mnie bił?
Otwórz drzwi. Ja nie mam siły naprawdę z tobą rozmawiać.
No w ogóle. No właśnie.
Ty też zamknij mordę, bo...
Wchodzisz? Proszę. Dawaj, dawaj.
Ja pierdzielę, bez butów, bez...
O! Ale dostałem.
Na zachętę, siema.
Ja pierdzie.
Zamknij, no będzie wojna. No widzisz, to był
Wchodzimy?
Chyba kończymy na dzisiaj, nie?
to głupi pomysł, no. No wiesz, to jest godzina?
No wiem.
Zobacz, pokaż godzinę.
No późno trochę.
0:47. Tragedia.
Czyli co, nie robimy dzisiaj już nic?
Nie, no bez sensu w ogóle, zobacz, będziemy mieli wojnę.
Także dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Status pranków jest następujący. Ja zrobiłem kilka, Julka kilka, ktoś tam kilka, ty chyba jednego. Już nawet nie pamiętam.
No ja zrobiłem tego najgorszego.
No właśnie. Także Karolina żadnego nie zrobiła w sumie. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. A ten film wyszedł moim zdaniem bardzo zajebiście, tylko ten ostatni prank troszeczkę nietrafiony, ponieważ przez niego w sumie straciliśmy pół dnia. Racja?
No nie pół dnia, pierwsza w nocy. Dobranoc.
No to racja, bo szukaliśmy Karła i tak dalej, i tak dalej. Także do zobaczenia.
Ja też już param.